Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Cię do wspólnego wołania o Ducha Bożego. Duchu Święty, przyjdź prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością i utrzymam stałością, a jej światłem oświeceni w dobrym będziem utwierdzeni. Przeczytajmy teraz wspólnie dzisiejszy fragment Ewangelii. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Dziś Jezus pokazuje, jak powinna wyglądać miłość do bliźnich. Usiądę dzisiaj z kartką, pomodlę się do Ducha Świętego i wypiszę, czego oczekuję od swojego życia, a także od Jezusa. Zapytam się Jego, jak On widzi moje życie i moje postępowanie. To, co usłyszę na modlitwie od Jezusa, wprowadzę w czyn. Podążając za słowami Maryi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, zrobię i ja. Zapraszam Cię do tej modlitwy. Błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.